A to narzędzie tak naprawdę, jak ono w ogóle działa? Ono przejmuje Twoją myszkę i zaczyna działać w przeglądarce na podstawie analizy tego, co widzi na ekranie. I to jest analiza, która jest wykonana na bazie tam setek tysięcy screenshotów, które ten operator wykonuje, by przeanalizować to, co on widzi. To jest oczywiście dzieje się w czasie rzeczywistym i my nawet tego nie widzimy, bo to wygląda tak, jakby ktoś po prostu przejął naszą myszkę i zaczął robić te nasze zadania, które my byśmy robili sami. I popatrzmy sobie teraz na CEO dużych firm, na szefów, którzy mają nawet nie wirtualne asystentki, którzy mają <laughs> rzeczywiste asystentki. To są tak naprawdę zadania, które one dla nich wykonują. To są tak naprawdę, to jest bukowanie terminów, to jest bukowanie stolików, to jest odpowiadanie do klientów. To są tego typu rzeczy, które tak naprawdę robiły do tej pory asystentki, czy to wirtualne, czy to personalne. Więc ja jeszcze, o ile 2 tygodnie temu uważałam, że no tutaj ze strony tych agentów to nie będzie dostępne dla mniejszych przedsiębiorstw w tym roku, o tyle dzisiaj trochę mi głupio, że tak powiedziałam, <laughs> bo to się zmieniło tak naprawdę na przestrzeni ostatnich 2 tygodni.